Dla naszych wiernych widzów przygotowaliśmy sto czterdzieści osiem filmów, które podzieliliśmy na czternaście sekcji filmowych. Na pewno najważniejszą sekcją filmową jest konkurs, w którym jest szesnaście filmów i będzie oceniane przez bardzo znamienite jury. Andrzeja Seweryna, dyrektora Teatru Polskiego, wybitnego reżysera i aktora, także Xawerego Żuławskiego, reżysera i krytyka filmowego Łukasza Maciejewskiego. W tym roku mamy aż trzy retrospektywy, bowiem poświęcamy je trzem zmarłym reżyserom, którzy odeszli od nas w tym roku, między innymi Aleksiej Bałabanow. Będziemy kilkanaście tytułów prezentować Bałabanowa. I oczywiście zapraszam na retrospektywę Aleksieja Germana, który będzie pokazywał, prezentował już w postaci swojej żony, można tak powiedzieć, Swietłany Karmelity, między innymi film Siódmy Sputnik. My w tym roku mamy siódmy festiwal, Siódmy Sputnik Germana pokażemy. Również Piotra Todorowskiego filmy, między innymi Próbę Wierności, również zaprezentujemy. To jest taki hołd w kierunku tym reżyserom, którzy w tym roku od nas odeszli. Nasz festiwal poszerzamy o ciekawą bardzo sekcję. Jest to sekcja Sąsiedzi. Z takimi filmami Państwo nie macie innej możliwości, żeby się zapoznać. Takich filmów nie ma na D V D, tych filmów nie ma w telewizji, tych filmów nie ma w internecie. Te filmy naprawdę nigdzie nie docierają. Są to filmy z Tadżykistanu. Dwa tygodnie temu specjalnie dla Państwa, wracając z pierwszego festiwalu filmów polskich Wisła, który tam organizowałam w Tadżykistanie, przywiozłam jedyny film, który powstał w tym roku, Lustro bez odbicia. Więcej filmów tam nie powstaje. Będą filmy, e, także z Kazachstanu, więc, e, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Moim zdaniem należy przybliżać publiczności polskiej e, owoce kina rosyjskiego, ponieważ jest to kino znakomite. E, Kino znakomite duchowo, e, kino zaangażowane i kino fantastycznie zrobione. To są po prostu filmowcy na najwyższym poziomie, aktorzy na najwyższym poziomie, scenografowie, bardzo mnie to uderza, na najwyższym poziomie. Myślę, że to dobrze dialogować z twórczością naszych dawnych sąsiadów.
Ale na pewno warto, no, przede wszystkim dlatego, że jest to kraj bardzo z nami, powiedzmy sobie, sąsiadujący, a bardzo niewiele wiemy o jego ta kulturze, kulturze filmowej czy, czy innej. I ja sam jestem bardzo ciekawy tego festiwalu i tych filmów, które będziemy mogli obejrzeć, bo tak jak mówię, no jesteśmy głównie zalewani produkcjami zachodnimi, a bardzo niewiele się wie o kinie rosyjskim, które w tym momencie przeżywa ewidentny rozkwit.
Trudno by było i grzech wręcz nie znać kultury swoich sąsiadów. Bardzo dużo nas dzieli, wiele nas, y, łączy i myślę, że festiwal jest, y, takim fantastycznym mostem pomiędzy naszymi krajami i właśnie staramy się obalać różne bariery i chciałabym, żeby coraz mniej nas dzieliło, a dzięki festiwalowi zbliżało.